Znowu parę słów o kolonializmie. W niektórych innych moich filmikach broniłem trochę kolonializmu, mówiąc, że nie jest on całkowicie zły, co nie znaczy, że jest całkowicie dobry. To po prostu wszystko zależy. Właściwie generalnie można powiedzieć, że belgijski, portugalski były najgorsze, a brytyjski na przykład dawał, czy amerykański, te holenderski nawet też, dawały pewne szanse rozwojowe i tak dalej, których by nie było, gdyby nie kolonializm, także tutaj pozytywnie. W każdym razie niezależnie od tego, czy kolonializm jest pozytywny, czy jest negatywny, jest taka teoria, że teoria głoszona przez lewicę głównie, która mówi, że kolonializm jest taką immanentną częścią składową, jakby efektem kultury Zachodu i to jeszcze kapitalistycznej kultury Zachodu, bo kolonie Związku Radzieckiego, którym też była Polska, to już jakoś tak nie do końca dochodzą do wyobraźni lewicowców, ale zostawmy już nawet Zachód i zostawmy już inne kraje białego człowieka, w tym także socjalistyczne. W każdym razie nie można powiedzieć ani, że kolonializm jest czymś specyficznie zachodnim, tak jak nie można powiedzieć, że na przykład Zachód miał monopol na handel niewolnikami. Nigdy takiego handlu nie było i na przykład ocenia się, że zachodnie kraje europejskie sprowadziły sobie z Afryki około miliona niewolników subsaharyjskich czarnych, natomiast Arabowie sprowadzili ich ponad 2,5 miliona. No i jeszcze warto pamiętać o takim malutkim szczególiku, że w niektórych krajach arabskich niewolnictwo nadal istnieje de facto, domowe niewolnictwo. Nie mówię tu o żonie zamykanej na cztery spusty, tylko o niewolnikach domowych. Ludzi, którzy są pod różnymi pretekstami zwabiani na przykład do Arabii Saudyjskiej, pracują tam z Afryką, bo inaczej nie dostaną paszportu czy coś i tego paszportu im pozbawiają. Znam takie przypadki nawet, znaczy osobiste relacji, także nie ma o czym mówić. Natomiast chodzi mi o kolonializm, czyli model, że przyjeżdżamy gdzieś i niekoniecznie zajmujemy coś militarnie, ale mamy na to wpływ i wmuszamy im jakby jakąś pozycję w łańcuchu ekonomicznym, czyli taki klasyczny kolonializm. Tego Zachód nie wymyślił. Pierwszą kolonią, która mi przychodzi na myśl, nawet bez wielkiego przeczesywania historii, byłaby kolonia arabsko-perska, Zanzibar. Zanzibar to wyspa, która należy dzisiaj do Tanzanii, bo jest rzeczywiście naprzeciwko Tanzanii położona. Ma około 1600 km2, mieszka tam mniej więcej tyle ludzi, co w Poznaniu, no trochę więcej, może 680 tysięcy czy jakoś tak. Są to prawie wyłącznie Arabowie. No i teraz tak, Zanzibar został skolonizowany de facto przez Arabów i Persów w X, XI, XII wieku, a potem odbity przez jakiś czas przez Portugalczyków w XVI wieku, a później Portugalczycy zostali wyparci przez sułtanów Omanu i w XVII-XVIII wieku to oni tam panują i później nadal sułtanowie Omanu panują tam, aż do czasu, kiedy Tanzania przypada Niemcom. Także przez większość swego czasu, swojej historii, wyspa Zanzibar i jej lokalni mieszkańcy, czyli Afrykańczycy, byli zdominowani przez jakieś inne kultury i to głównie częściej przez bliskowschodnio-arabsko-islamskie niż przez te zachodniawe. No i więc widzimy, że Zachód kolonializmu bynajmniej nie wynalazł, ani nie ma na niego monopolu. Jest wiele innych rejonów, na przykład wystarczy wspomnieć chińskie próby podporządkowania sułtanatu Malakka na przykład i tak dalej, konkurencji z Portugalczykami na tym tle. Także widzimy wyraźnie, że Zachód jest tylko z jedną z wielu, nie wiem, komponentów kultury, który o kolonię no, rywalizował. Natomiast Zachód nie tylko nie jest najstarszą cywilizacją, którą wpadła na pomysł kolonializmu, ale także nie jest też tą, która robi najlepiej jakby to robi. Najlepiej uzależniają od swego kraju, od dostaw, i plus uzależnienie kulturowe i tak dalej. Najlepiej robią to obecnie Chiny. Dają one pożyczkę, która jest niemożliwa do spłacenia i oni to wiedzą. I w ten sposób na przykład wytargowywują na przykład a to port w Pireusie, a to jakieś ziemię i kopalnie w Peru, a to jakieś złoża w Zambii i tak to wygląda. Czyli mamy totalne uzależnienie od merkantylistycznego potwora chińskiego, tak? I jakby to się dzieje na naszych oczach, także obecnie najlepszymi kolonialistami są Chiny, mimo że się tyle gada o neokolonializmie, to najlepiej to robią jednak Chiny. Także Zachód ani nie wynalazł kolonializmu, ani nie jest w nim najlepszy.